Cześć, teraz część druga, czyli ciuszki. Wybaczcie, że niektóre są pogniecione, ale to jak mówię, ja już miałam je złożone i nie miałam w planach niczego nagrywać, ale skoro prosicie, to proszę bardzo. E, T-shirt ze Stradivariusa z takim bardzo fajnym nadrukiem e, w kolorze takiego przywróconego brązu. Myślę, że nadruk taki bardzo młodzieżowy. Tu macie to, co jest dla mnie hitem, e, czyli ćwieki, a właściwie takie e, militarne gwiazdeczki, które fajnie się prezentują. Dla mnie trochę za krótki, ponieważ podnosi mi się na brzuszku. Kolejna rzecz też w temacie ćwieków, to jest taka duża tunika, t-shirt, którą możecie nosić oversize'owy, opuszczoną na ramię, z napisem Kiss Me. I to Kiss Me, właśnie to Me jest takie całe w ćwiekach, czarne, z takim, przyda-, znaczy białe z takim przyda-, przydymionym czarnym też bardzo fajnie wygląda. Kolejna rzecz to jest ta myzikowa bluzeczka bordowa z River Island, bardzo fajna, ciepła, niezniszczona w ogóle. Mogę Wam pokazać z bliska, jak wyglądają rękawy, czy nawet rękawy tutaj się najbardziej <laughs> mechacą, czy też jak wygląda przy linii dekoltu. Nic nie jest zmechacone, super wygląda. Po prostu kupiłam za małą, no i trudno. Kolejny t-shirt, taki w stylu bardzo dziewczęcym, z, taką, z takim modnym nadrukiem kobietki i takich różowych napisów z brokatem. Fajnie wygląda, długi za pupę, rozmiar L. Kolejna rzecz to jest tunika, sukienka, którą zakupiłam w tamtym roku na ostatki. Cała też w takich printach właśnie błyszczących, z długim rękawem, za pupę, dużo za pupę, może służyć jako tunika, może służyć jako sukienka. Bardzo fajnie wygląda i to jest rozmiar bodajże również L. W rozmiarze L są również te właśnie spódniczki, które tak bardzo Wam przypadły do gustu na początku mojego kręcenia, ale teraz są za krótkie. Pierwsza wygląda w ten sposób, takie śliczne różyczki. Ona jest króciutka, ale bardzo fajna i pasuje i na L-kę, i na X L-kę też się rozciągnie. Również w takim, taka, takie spódniczki z takim właśnie, z takimi kwiatkami, w takim materiale. Następna spódniczka to jest spódniczka z Vero Mody, dresowa. W tym roku była moda na połączenie dresu takiego w, na, na mieście, że tak powiem, w takiej wersji ja wtedy ją zakupiłam. Fajna, króciutka, można chodzić po domu, można wyjść w niej też, myślę, że spoko. Kolejna rzecz to płaszczyk. Płaszczyk, który jest moim nietrafionym prezentem, jak wspominałam, z tego względu, że dostałam go od swojej mamy. Natomiast ja w nim w ogóle nie chodziłam. Płaszczyk beżowy, w którym chciałam się zmieścić, ale niestety się nie udało. Zamiast właśnie tej tutaj kapturka możecie sobie zrobić taki właśnie, o, tylko to się kiepsko teraz mi układa, Taki właśnie tutaj kołnierzyk na plecki, też bardzo fajnie wygląda. Kolejny płaszczyk, który muszę sięgnąć i go założyć na wieszak, prezentuje się w ten sposób. Szary, militarny, ze sklepu Inna. Dla mnie moja miłość ostatnimi czasy, ale muszę z nim zerwać, ponieważ bardzo długo już nim chodziłam. Kapturek, jak widzicie, jest niezmechacony, niezniszczony, nie ma plam, możecie mi wierzyć na słowo. Zresztą wiecie, gdzie mnie znaleźć, gdyby, gdybyście mieli jakieś ale. Kolejna rzecz to bolerko ślubne. Wiem, że to trochę dziwna tematyka, ale chciałabym też bolerko sprzedać z tego względu, że mi się nie przyda. A po co inwestować, jeśli chodzi o panny młode przyszłe? Słuchajcie, nie inwestujcie w bolerka nowe, ponieważ to nie ma sensu. Ja dałam sto osiemdziesiąt złotych i teraz nie założyłabym go już nigdy. W kolorze ekri, takie bardzo fajne, błyszczące. Rozmiary oczywiście wszystkie dokładne mogę Wam podać. Kolejna rzecz to spódnica ołówkowa, czarna, którą widzieliście również, do kolanka w rozmiarze S. Następna rzecz to jest ta sukienka. Sukienka z Tally Weijl w rozmiarze M, ale dużo bawełny, więc można śmiało powiedzieć, że ona się strasznie dobrze ciągnie, rozciąga, widzicie, i może być też dla Elki. Materiał, tak jak możecie zobaczyć, jest praktycznie niezniszczony, bo ja doszłam do wniosku, że okej, fajna, zaczęłam w niej chodzić, a później, nie wiem, coś mi odbiło, że mnie pogrubia i nie chodziłam w niej. Kolejny t-shirt, to jest t-shirt, który Wam pokażę w ten sposób, bo jest trochę zmięty, z takim wielkim serduchem, czyli coś fajnego na walentynki w rozmiarze L z, jak tu możecie zauważyć, nie wiem czy zauważycie, z House'a. Dla mnie po prostu nie pasuje mi z tego względu, że mam wrażenie, że biust mam w nim większy, jeszcze bardziej, bo to serce tak się odbija. Kolejna rzecz to jest koszula. Koszula w kratkę. Ta kratka jest bardzo fajna. Mówi się, że ta kratka jest taka smutna i przytłomiona, nieprawda? Ona się prezentuje w ten sposób, jest długa, ma odcięcie pod biustem, więc może służyć jako tunika, jako koszula, robi wcięcie w talii, może być krótki albo może być też długi rękaw. Kolejna rzecz to jest sukienka, sukienka taka na teraz na wyjście z United Colors of Benetton, którą ja kupiłam będąc u znajomych w Anglii, ale nie pochodziłam zbyt długo, ponieważ mam wrażenie, że ja mam grube plecy. Ale to mniejsza z tym, ona się zakłada na szyjkę. Tu na pleckach ma wycięcie w kolorze, w kolorze, w, w kształt litery V i możecie zauważyć, że ten materiał jest taki bardzo fajny, soczysty, niesprany. Zresztą to jest sztuczny, sztuczny materiał, więc on się szybko nie niszczy, ale bardzo fajnie się prezentuje. Mam do sprzedania również leginsy. Leginsy, które nie założyłam ani razu. Nie wiem dlaczego, ale mniejsza z tym. One są w kolorze, jak możecie zauważyć, takim beżowym. To jest rozmiar M, ponieważ ja zawsze leginsy kupuję w, w tym rozmiarze M.
I co? I one się prezentują w ten sposób. To, co jest u nich fajne i seksowne, to to, że na bokach mają taką e, koronkę, że widać Wam nogę. E, Kolejna rzecz, e, swederek, swederek czarny, który się prezentuje w ten sposób. Nic nie będę rozgadywać. E, Tu ma swederek, tu ma wstawkę z ażurku. Możecie sobie ten tutaj, e, tą wstążkę, tą, która tu występuje, wiązać albo w... Zmęczyłam się. Albo w wstążeczkę taką w kokardkę, albo po prostu niektórzy umieją w krawat i też to fajnie wygląda. Kolejna rzecz to jest koszula. Koszula, którą ja kupiłam osta- ostatnimi czasy, nie wiem, w tamtym roku gdzieś na targu, jak była faza na te koszule do leginsów i też bardzo fajnie się prezentuje. Tylko po prostu dla mnie w tym momencie też jest za mała, długa. Tu ma jeszcze wstawki na pasek, możecie sobie pasek wstawić. U mnie ktoś pasek mi zarąbał i nie mam. No i co? I w kolor taki przydymiony granatowy. Kolejna rzecz to jest taka już sukienka, którą kupiłam już później, przy jak już byłam w ciąży, więc ona to jest rozmiar czterdzieści dwa, czyli takie X L. Ona się prezentuje w ten sposób. Jest z takiego materiału jak ma imitować jeans, ale to nie jest jeans, tylko to jest taki materiał, który ma być podobny do jeansu. Taka długa, rozkloszowana, fajnie na biodrach wygląda. Tu ma takie rękawki opadające, jeśli macie grube ręce, to Wam to nie podkreśla. I co jeszcze? I mam dla Was jeszcze, mam do pokazania kurteczkę, kurteczkę z Terranowy, którą Wam też e, e, proponowałam w filmiku i parę osób było zainteresowanych, ale stwierdziło, że muszą zobaczyć w filmiku, czy ona nie jest zniszczona, więc Wam pokazuję. E, taka na motor, czy na, na koncert, że tak powiem. Tu ma fajne ćwieki na tylko na jednym rękawie. E, no zamek, ściągacze tutaj na rękach, tu przy brzuszku jest Wam ciepło, czy też możecie sobie postawić jak kołnierz, jak w takim golfie tutaj w kurtce. I to, co świadczy o tym, że jest całkowicie niezniszczona, to są te rękawy. Rękawy, bo na rękawach nic nie widać. Tak samo nie widać nic tutaj na wewnętrznej stronie, e, tutaj gdzie najbardziej się niszczy, wewnętrznej stronie od szyjki. Tu kolejny rękaw, jeśli chcecie dokładne zdjęcia, żeby zobaczyć, to też Wam mogę wysłać. E, kolejna rzecz to jest ten oto taki ciepły, puchowy e, ten bezrękawnik, kamizelka z e, Reserve, rozmiar trzydzieści osiem, czyli M. Możecie sobie ją fajnie postawić tutaj i macie taki, wiecie, taki jakby kołnierz w górę. E, tu macie ściągacze, więc sobie możecie ją regulować. O, chcecie bardziej, żeby tu była wyżej, no to sobie regulujecie i tak dalej. Zdjęcia dokładne, jeśli chcecie, też mogę wysłać. I co jeszcze?
I, i, i. Patrzę na czas, czy po prostu się za bardzo nie rozgadałam, ale jak zwykle się musiałam rozgadać. Kolejna rzecz, którą chcę Wam sprezentować, to jest ten miętowy sweterek, który rok temu mi służył fajnie, a teraz po prostu się już znudziłam nim. Taki z takim fajnym warkoczem, zapinany na guziczki, z długim, takim krótkim rękawkiem, ale bardzo fajnie wygląda i mięta bardzo odmładza i nadaje takiego efektu takiej wypoczętej skóry. Więc myślę, że to jest w porządku. Chciałabym również Wam zaproponować tą bluzeczkę, bluzeczkę, którą też kupowałam gdzieś tam w tym roku na początku sezonu, ale nie chodziłam w niej za dużo, ponieważ mam wrażenie, że ja jak jestem dość taka, wiecie, większa gabarytowo, to że nie powinnam przyciągać do siebie wzroku, a to figa z makiem powinnam. Ta z mm, granatowa w takie fajne czerwone maki i tak jak mówię, złote guziki to jest bardzo fajny detal, do tego fajnie wygląda do jeansu, do spodni i tak dalej, więc dajcie znać, czy jesteście zainteresowani. I co jeszcze? I co? I to by było wszystko, jeśli chodzi o rzeczy dla kobiet, a pokażę Wam teraz szybko rzeczy dla mężczyzn, ponieważ może jakiś mężczyzna mnie ogląda i chciałby zobaczyć i chciałby... Aha, jeszcze nie. Dla mężczyzn jeszcze nie. Jest jeszcze jedna rzecz, a mianowicie taka kurteczka. Kurteczka, którą, o którą też miałam pytania, z Pinki. Ona jest taka bardzo cieplutka. Ja Wam podlinkuję filmik z wynikami rozdania, które kręciłam bodajże nad jeziorem i ja wtedy tą kurteczkę miałam ubraną, więc możecie zobaczyć, jak ja w niej wyglądam. W kolorze takim zielonym. Myślę, że spoko. Nie chcę za nią jakiś, Bóg wie jakich pieniędzy, więc myślę, że każdy coś tam dla siebie znajdzie. I co? I to by było wszystko. I jeszcze męskie rzeczy. Po pierwsze polówka. Polówka, tak jak mówię, w kolorze marynarskim, czyli granat i biały. Możecie zauważyć, że ona jest w ogóle niezniszczona. Fajnie wygląda. Ja dbam o ciuchy, więc jestem wizytówką tych ciuchów, więc ręczę głową. E, tutaj się schylę. Kolejna też polówka i wygląda w ten sposób. Też bardzo fajnie wygląda dla waszego mężczyzny. Możecie sobie sprezentować. Ciepła kurteczka zimowa, którą po prostu wybłagałam, żeby mój mąż się pozbył, bo e, czuję do niej sentyment, a, e, a ja już chciałabym, żeby ją zmienił. I ona prezentuje się w ten sposób. Jest praktycznie w ogóle niezniszczona na napki. Od środka macie, macie polarek, czyli wszystko jest cieplutkie, bardzo fajne, ma kapturek. Zapina się na takie rzepki. Możecie zauważyć, że ten kolor jest świetny w połączeniu takiego przybrudzonego brązowego z czarnym. Bardzo fajnie wygląda dla mężczyzny. Oraz dwie ostatnie kurtki. Pierwsza ta, którą ja chciałam, żeby w niej chodził, ale zakupiłam i przestał w niej chodzić, a kupiłam po prostu bodajże chyba w oryginalnej cenie, gdzieś będąc w Anglii. To jest Topman, czyli ta znana firma, która tworzy fajne ciuszki dla mężczyzn. Brąz, brązowa, zielona, taka oliwkowa z takimi <laughs> właśnie fajnymi wstawkami, takimi pseudo przybrudzonymi zieleni.
Bardzo fajna. Zdjęcia możecie zauważyć jeszcze, zobaczyć jak wygląda w niej mój mąż. I myślę, że spoko, bardzo fajnie się prezentuje. Tylko po prostu moim zdaniem w jego szafie potrzeba odmiany, więc wzięłam sprawę w swoje ręce. Ale nie przejmujcie się, nie będzie Was ścigał za to, że kupicie jego kurtkę. I kolejna kurteczka, ostatnio już prezentuje się w ten sposób, też męska. Chociaż moim zdaniem to jest takie, trochę, trochę unisex, że też kobiety mogą chodzić, ale ja się nie zmieszczę z moimi bimbałkami, więc dlatego Wam prezentuję na zamek e, z takim kapturkiem. I ten kapturek jest bardzo fajny, bo tu macie taki normalny, normalną rzecz, jeśli chodzi o materiał taki, wiecie, niby z płótna, ale taki fajny, a tu jest wstawka taka z, jak z bluzy dresowej i też to fajnie się prezentuje. I ostatnia rzecz, już obiecuję, że Was nie będę zamęczać, to jest taki właśnie sweterek męski, też bardzo fajny, w ogóle niezniszczony. Mówię, tak jak chcecie zobaczyć jeszcze dokładnie zdjęcia, to które zrobię w dzień, tylko mi powiedzcie w dzień, to zobaczycie, że on praktycznie w ogóle nie ma żadnych przetarć, nie jest nigdzie, nigdzie e, nie zmechacony. Też był kupiony nowy, też był chodzony dosłownie kilka razy. Też był, e, okazuje się, że jest niezbędny w szafie, ale jak, e, jak trzeba w nim pójść, to nie chodzi, więc dlatego chcielibyśmy wyprzedać. I kolejna, ostatnia rzecz to jest marynarka, marynarka jeansowa, o której Wam już też mówiłam. Ona prezentuje się w ten sposób. Ja ją kupiłam, pochodziłam w niej trochę, ale teraz się nie dopinam, więc to jest bez sensu. To, co mnie w niej urzekło totalnie, to to, że jest fajnie wyprofilowana w talii, taka wycięta. Do tego jeszcze ma takie mega fajne rękawki tutaj z takimi słodkimi guziczkami, więc wydaje mi się, że ktoś może coś fajnego w niej zobaczyć i wydobyć jej potencjał. I to by było wszystko, moi kochani. Mam nadzieję, że w tym, tym filmikiem Wam już pomogłam. Tamten albo skasuję, albo może zostawię, jeśli chodzi o zdjęcia dla, żeby zobaczyć, jak wyglądają zdjęcia mojego męża, tych ciuchów mojego męża, ponieważ one były w lepszym stanie niż moje. I mam nadzieję, że jakoś Wam rozjaśniłam w głowie. Sami prosiliście, więc proszę. Ja trochę nie widziałam sensu kręcenia tego filmiku, ale może rzeczywiście w takim materiale te ciuchy wyglądają lepiej. W razie czego, gdybyście byli zainteresowani co do rozmiaru, różnych długości w centymetrach i tak dalej, i tak dalej, to piszcie. Co do przesyłki, to tak jak mówię, zamawiacie raz, a płacicie, zamawiacie więcej rzeczy, a płacicie tylko raz. I tak jak mówię, pięć do siedmiu złotych, chociaż czasem przy cięższych rzeczach to powinno być jednak dziesięć złotych liczone, więc umówmy się, że od pięciu do dziesięciu złotych za przesyłkę sobie będę doliczać. Raczej z Was nie zedrę, zawsze chcę, żeby ta przesyłka była jak najtańsza, bo ja też nie chcę bolić za przesyłkę. Dobra, w razie czego piszcie. E, adres internetowy, znowu mam adres internetowy. E, Mail do mnie, jeśli chodzi o rzeczy, macie na dole, ja będę odpisywać najbardziej regularnie, jak tylko mogę i paczki się będę starać jak najszybciej wysyłać, chociaż pamiętajcie, że ja mieszkam w takiej miejscowości, że pocztę mam do piętnastej, w związku z tym, jeśli pieniążki przychodzą po piętnastej, to po prostu zobowiązuję się, że następnego dnia rano paczka najpóźniej zostanie wysłana. I oczywiście dostaniecie informację na maila, że ta paczka poszła. Wysyłam Wam gorące, gorące buziaki i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!